Zdjęcia takie standardowo portretowe, z boku, z przodu, cała sylwetka, pół sylwetki. Potem są zdjęcia rzutowe z piłką, zdjęcia z gadżetami, zdjęcia okazjonalne na święta, urodziny czy jakieś inne wydarzenia, plus takie dla reklamodawców, gdzie zawodnicy będą coś pokazywać i reklamować.
A tu menadżerem sesji fotograficznej jest pan Maciek, który wymyśla te wszystkie interesujące pozy dla zawodników.
I to jest... To jest, najważniejsze to jest, to jest pomysł, realizacja tego pomysłu, misja, wizja.
A, a ile czasu zazwyczaj pan się przygotowuje, żeby wymyślić te wszystkie pozy do sesji?
No tak koło miesiąca intensywnie jak pracuję, myślę.
Grałeś wczoraj w PlayStation do nocy?
Nie grał. Oddałem Kuleszu do nocy.
I on teraz gra?
Wszyscy mówią, że tylko może ja mogę mu trochę dać taką walkę dać.
Tak, Aha, okej, przed chwilą było, dobra.
Ale nikt nie może.
Ale poszedłeś mocno w kilu w jednej akcji, co trzech położyłeś na podłogę, co?
To jestem przyzwyczajony. Wiesz, to jest białoruska maszyna.
Ile pracy to kosztuje codziennie?
Eee, trzy, trzy godziny do tygodnia.
Trzy godziny w tygodniu masz polski.
Tak.
Chyba można.
A sam do tego robisz coś dodatkowo, czy tylko lekcje z nauczycielem?
I moi kolega są bardzo mili. On pomaga, pomagał, pomagał dużo i dla mnie, dla mnie to jest bardzo ważne. Styczeń, styczeń, styczeń to jest masakra. Styczeń, styczeń.
Na fotosesję?
Nie teraz, przez godzinę, teraz trening mam.
Siłownia?
Nie, bieganie.
Bieganie.
Siłownia już wczoraj wszedłem.
Dobra. Zdradzę wam backstage'owo, że aktualnie pomieszczenia na hali Legionów są w przebudowie, bo zawodnicy dostaną nową szatnię. A na sesji pojawił się Władysław Kulesh.
Nie, no źle obliczyłem kąt, człowieku.
Czyli...
Ale nie wiem, nie wiem, czy to nie poleci, bo to jest takie niestabilne, że szok.
No to taśmę nie wiesz, jak się mocuje?
Eee, no termitki.
Czyli doceniacie tą wartość dodaną od zawodników. Czy zostawiacie im pole? <laughs> Poczekajcie, czy...
Nagrało się?
Zobacz.
Jeszcze pytanie. Nagrało się?
Patryk, co się stało?
No małe wpadki.